No to ja nie wiem, co ty chcesz. No to chcesz tu wejść, czy nie? Więc lekcja na dziś to lataj z orłami, ale najpierw znajdź te orły w swojej branży. Chyba że jeszcze nie masz branży, chyba że jeszcze nigdzie nie pracujesz i się zastanawiasz po prostu, co zrobić. Znajdź ludzi, którzy w twoim odczuciu osiągnęli już jakiś sukces, jaki ty chciałbyś osiągnąć. Nie wiem, jeżdżą fajnym samochodem, dobrze się ubierają, dobrze wyglądają, widać, że tam pakują na siłowni od kilku lat, nie? Znajdź takich ludzi, pytaj ich o rady i co najważniejsze i czego nie robi 99% osób, stosuj te rady. Ja też ci powiem, złapałem się, już będę kończył powoli. Ja też powiem ci, że złapałem się w pewnym momencie na czymś takim, że konsumowałem mnóstwo treści o samorozwoju, o tym, jak być lepszym, o treningach, o copywritingu, o montażu filmów i o ogólnym właśnie takim samorozwoju, rutynach, diecie, bla, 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 bla. No i stosowałem może 1% z tego, albo nawet nie. Po prostu wiesz, jak oglądasz takie rzeczy, albo jak słuchasz jakichś rad, to już masz taką iluzję, że coś robisz w tym kierunku, że już coś działasz. I nie podejmujesz finalnie żadnych działań i stoisz w tym samym miejscu, tylko jesteś bogatszy o wiedzę, której nie wykorzystujesz, więc to jest taka pułapka, na którą musisz uważać, żeby w nią nie wpaść. Ja w nią wpadłem. Rokuś, jedziemy brum brumem do kotów. Myślę, że poprzedni rok, 2023, to był taki rok, gdzie ja mocno wpadłem w taką pułapkę właśnie. Dużo konsumowałem, dużo się niby uczyłem, ale realnie nic z tego nie wykorzystywałem. I przez tą wiedzę, którą miałem tu, ale jej nie wykorzystywałem, zacząłem być arogancki. Myślałem, że już wiem wszystko, że jestem geniuszem, że jestem najlepszy w swojej branży. Gówno prawda. Nie byłem najlepszy, nadal nie jestem najlepszy, a teraz dopiero w tym roku, praktycznie od połowy tego roku, tak mocno przysiadłem do tego, żeby dążyć do bycia najlepszym w swojej branży, czyli do bycia najlepszym copywriterem w branży, najlepszym montażystą i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc jeżeli będziesz dalej konsumował treści, będziesz poszerzał swoją wiedzę, ale nie będziesz jej wykorzystywał, możesz z czasem stać się bardzo arogancki i przez to nie będziesz przyswajał kolejnej wiedzy, bo stwierdzisz, że ty już wszystko wiesz, ale nie będziesz widział nic tak naprawdę, bo mądrzy ludzie wiedzą, że nic nie wiedzą. Głupi ludzie myślą, że wszystko wiedzą. I myślę, że z tym Cię dzisiaj zostawię, bo ja już muszę spadać.
Super.
Jestem w ogóle pod wrażeniem, że ty to oglądasz. Ja już tu gadam 7 minut. Pewnie Kajetan wyciął z tego tam, nie wiem, 3-4 minuty treści. Ale sam fakt, że ty oglądasz film, który ma jakieś 9 prawdopodobnie albo 10 minut i możesz się na tym skupić, chylę czoła, daleko zajdziesz, tylko się nie pogub. No, koniec. Widzimy się gdzieś. Ciekawe, gdzie się teraz zobaczymy. Witam! Jest godzina 11:23. O! 1, 2, 3. Ja idę dalej pracować. Chciałem tylko Ci przypomnieć, żebyś pił wodę. Odwodnienie w 1%. W 1% odwodnienie może spowodować spadek funkcji poznawczych o 5%. To jest sporo. A 2% spadek nawodnienia mózgu, czyli 2% odwodnienia, może skutkować utratą pamięci krótkotrwałej i problemami z obliczeniami matematycznymi. Rozumiesz to? No. Także jeżeli pracujesz, zwłaszcza mózgiem, pij wodę i widzimy się później.